Witam, Grażyna Rakowicz, rozmowa dnia. Zapraszam. Tomasz Zawiszewski, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Bydgoszczy i Tadeusz Konek, członek zarządu w Bydgoskim Klastrze Przemysłowym. To moi dzisiejsi goście. Witam panów.
Dzień dobry.
Tak na początek. Dzisiaj dobra praca to jaka praca?
Dzisiaj dobra praca to praca, która daje satysfakcję, a jako pierwszy warunek, który wszyscy oczekują, to przede wszystkim dobra płaca i możliwość dalszego rozwoju.
I taka jest rzeczywistość? Zapytam przewrotnie.
Patrząc na to, ile jest ofert pracy, ile osób szuka i czym się kieruje, to faktycznie taka jest rzeczywistość. Rzeczywiście większość ludzi przede wszystkim patrzy na warunki płacowe. Są oczywiście inne, satysfakcja, koszty dojazdu, atmosfera w pracy i tak dalej, ale przede wszystkim liczy się wynagrodzenie.
Czy te warunki, dopytam, satysfakcjonują większość tych osób, które szukają pracy? Jak to jest w praktyce?
W praktyce jest tak, że coraz więcej pracodawców boryka się z problemem ze znalezieniem chętnych do podjęcia pracy, co by oznaczało, że niekoniecznie.
Dzisiaj na terenie Parku Przemysłowego w Bydgoszczy odbyła się giełda pracy. Firmy z terenu oferowały łącznie 500 miejsc w różnych branżach, między innymi produkcyjnej, logistycznej czy IT. Było też bardzo dużo osób zainteresowanych giełdą pracy. O czym to świadczy z kolei?
O tym, że ludzie, bo to nie tylko osoby bezrobotne korzystają z takich wydarzeń jak dzisiejsza giełda, ludzie szukają pracy, czy szukają lepszej pracy, czyli zmiany.
Czyli zmiany.
To są nowe firmy duże. Bydgoski Park Przemysłowy prężnie się rozwija w ostatnim czasie. Te firmy tam rosną, zresztą było to widać w materiale. I daje to jakby dobrą markę. Ludzie interesują się choćby potencjalnie możliwością podjęcia pracy w którejś z tych firm.
Jak jest na rynku kujawsko-pomorskim, jeśli chodzi o zatrudnienie, w tym zatrudnienie specjalistów po szkołach zawodowych?
Na Kujawsko-Pomorskim jest bardzo różnie. Ten rynek jest dość mocno zróżnicowany.
Zróżnicowany. A gdzie jest najlepiej?
W Bydgoszczy stopa bezrobocia wynosi 4,9 na koniec września, w powiecie bydgoskim 7,8, natomiast region Włocławka to jest w okolicach 20%, to jest 5 razy, 4 razy więcej, więc tutaj różnice są duże. Natomiast jakby we wszystkich powiatach i właściwie w całej Polsce zaczyna brakować osób właśnie w tych branżach, czy budowlanej, czy metalowej, czy przetwórstwa tworzyw sztucznych, absolwentów właśnie szkół zawodowych czy technicznych, dlatego że coraz więcej ofert pracy w tych właśnie zawodach się pojawia, a brakuje ludzi posiadających te kwalifikacje.
Dlaczego?
Dużo osób młodych decyduje się mimo wszystko wciąż jeszcze na inny kierunek edukacji, czy szkoły ogólnokształcące, później na studia humanistyczne. Część z tych osób też podjęła pracę za granicą, no bo wiadomo, że część fachowców wyjechała na zachodzie, poszukiwani są fachowcy w tych samych branżach co w Polsce, stąd pojawia się problem.
Przyczyna tego braku tych specjalistów, o których mówi pan dyrektor, to także fakt, że szkoły w tym kierunku nie przygotowują, nie ma ich zbyt wiele.
Częściowo to prawda, co pani mówi, jednak ja, gdybym chciał przedstawić bliżej słuchaczom, państwu ten problem, powiedziałbym przede wszystkim, iż jest to ogromna rola przede wszystkim władz rządu, władz poszczególnych województw oraz władzom oświatowym, szkołom i przedsiębiorcom.
Co mieliby robić?
Przede wszystkim większa koordynacja, większe zainteresowanie się swoim własnym rynkiem pracy. Załóżmy, jeżeli my mówimy o naszym województwie kujawsko-pomorskim, jest jasnym, iż przeważającą branżą dającą pracę młodym ludziom to przede wszystkim przetwórstwo tworzyw sztucznych, budowa narzędzi, narzędzi specjalnych. To przede wszystkim, czyli obróbka metalu. I tutaj bardzo ważna rola szkół, dotrzeć do tych przedsiębiorców i odwrotnie oczywiście przedsiębiorców i nas zrzeszonych w Bydgoskim Klastrze Przemysłowym. Szczególna rola, aby poinstruować, żeby zapoznać rodziców i młodzież z tym, w jakich branżach może ich spotkać największe zadowolenie z pracy.
Czy brak tej współpracy w cudzysłowie między stronami, czyli absolwentami szkół zawodowych i pracodawcami, wynika również z tego, w jaki sposób szukają pracodawcy swoich przyszłych pracowników, poprzez jakie formy? Czy to ma jakikolwiek wpływ na zatrudnienie późniejsze tych osób?
Wydaje mi się, że nie, bo głównym źródłem dla pracodawców poszukiwania pracy jest w tej chwili, tak jak rozmawialiśmy, internet. Są urzędy pracy, są ogłoszenia. Więc tutaj bardziej chodzi jakby o przekonanie młodych ludzi, którzy podejmują decyzję o dalszym kształceniu po etapie gimnazjum, czy przekonanie również ich rodziców, że warto kształcić się na poziomie szkoły zasadniczej zawodowej czy technikum, a niekoniecznie liceum. Że to są szkoły, które dadzą dobry zawód i w przyszłości satysfakcjonującą czy w miarę dobrze płatną pracę.
Czy pracodawcy chętnie uczestniczą w kształceniu zawodowym uczniów?
Jak najbardziej, starają się. Tutaj chciałbym wyraźnie powiedzieć, iż Bydgoski Klaster Przemysłowy, zrzeszający dzisiaj już ponad 60 firm, zdecydowanie preferuje taką linię. Przedsiębiorcy bardzo chętnie chcą uczestniczyć.
Ale czy wystarczająco?
Brakuje tego ogniwa łączącego. Nie, niewystarczająco.
A dlaczego niewystarczająco? Dlaczego nie lepiej?
<laughs> Dlaczego niewystarczająco? Ponieważ z pewnością powinny tutaj bardziej Oczekują jakby warunków, oczekują pomocy, oczekują elementów, których
No,
to zainteresowanie rosłoby.
wskazuje się, że ulgi podatkowe zachęcają przedsiębiorców do tego, żeby chętniej uczestniczyć w edukacji.
No więc właśnie chciałem powiedzieć, iż wszelkiego rodzaju ulgi na pewno by zdecydowanie tutaj pomogły.
A co zniechęca, gdybyśmy mieli tak wypunktować na pierwszym miejscu?
A co przede wszystkim zniechęca zakłady pracy, no to ja myślę, że brak kontaktu ze szkołami. Wystarczający brak.
Ja bym powiedział raczej brak <clears throat> wykwalifikowanej kadry posiadającej uprawnienia do kształcenia, czy może brak czasu, bo pracodawca nieduży, który dysponuje niedużym parkiem maszynowym, musi poświęcić swój czas, musi poświęcić te maszyny czy materiał na szkolenie ucznia kosztem jakby swojej produkcji i to w małych firmach, średnich często też jest przeszkodą.
Ale z drugiej strony jest i też tak, że specjalistów zawodu do zatrudnienia u pracodawcy też zniechęcają pewne sytuacje, jak chociażby zbyt niska płaca. Co jeszcze według panów?
To znaczy generalnie brakuje nauczycieli praktycznej nauki zawodu. I to nie tylko w Polsce, to jest też problem europejski, że ta kadra się starzeje, nie ma młodych inżynierów w różnych branżach, którzy wchodząc na rynek decydują się na pracę w przemyśle czy w dużych firmach ze względu właśnie na lepsze zarobki niż zarobki nauczyciela w szkole.
Chce pan powiedzieć, że nie mamy zbyt dobrze wykształconych osób, specjalistów?
Chcę powiedzieć, że ich brakuje. Jest ich za mało, zarówno dla pracodawców, którzy zajmują się bezpośrednio produkcją czy budową, jak i w szkołach, gdzie mogliby kształcić przyszłe kadry.
A ci, którzy są, jakimi są fachowcami w opinii panów?
Ci, którzy są fachowcami zbyt mało przygotowanymi do tego, żeby sprostać wszystkim zadaniom.
Co to znaczy?
To znaczy, że należy wszystkie środki zgromadzić, aby podnieść ten poziom za wszelką cenę, współpracować z firmami, które współpracują z najlepszymi, współpracować z zagranicą i to chyba są główne punkty.
A skoro mówimy o kształceniu, to w innych krajach Europy, w których pan także uczył, jest bardzo widoczny ten dualny system kształcenia, czyli nauka teoretyczna prowadzona jest rzeczywiście w szkołach, a nauka praktyczna w przedsiębiorstwach. I na przykład w Szwajcarii to aż 87% szkół zawodowych tak ma, w Niemczech ma 60 parę procent, Czechy 58%, Węgry 39%. A w Polsce jak to wygląda?
W Polsce praktycznie rzecz biorąc Ta praca rozpoczęła się. Rozpoczęła się dość intensywnie i stąd nasze zadanie, aby to utrzymać i zdecydowanie jeszcze poprawić. Jest prawdą, co pani powiedziała.
Co jest takim przykładem na to, że ta praca się rozpoczęła i rzeczywiście widać to rozdzielenie na naukę teoretyczną w szkołach, praktykę w przedsiębiorstwach.
Przykładem.
I to jest takie widoczne i realizowane.
Tak, to jest widoczne. Ja chciałbym powiedzieć z naszego podwórka.
Co o tym świadczy?
Mianowicie my, jako Bydgoski Klaster Przemysłowy, staramy się, aby uczniowie, absolwenci szkół ponadgimnazjalnych mieli okazję przyjrzeć się zakładom pracy, mieli okazję zobaczyć, jak się pracuje i dla przykładu w zeszłym roku około 500 uczniów odwiedziło nasze bydgoskie zakłady pracy, przyjrzało się, jak wygląda ta praca. W tym roku jeszcze nie ma końca, a już trzykrotnie więcej.
I poprzez taką sytuację co się osiągnie, Pana zdaniem?
Osiągnie się większy poziom wiedzy dla rodziców i uczniów mówiący o potrzebach, jakie istnieją i kierunkach i zawodach, jakie można zdobyć. I o atrakcyjności oczywiście. Jeżeli natomiast wspomnieliśmy o tym dualnym systemie, to ja chciałbym powiedzieć przede wszystkim z rynku niemieckiego, bo to znam najlepiej, iż absolwenci tych szkół w dużych i nawet małych już przedsiębiorstwach bardzo chętnie uczestniczą w pracy w zakładach pracy. Przykładowo 2 dni w zakładach pracy, 3 dni nauki w szkołach. Tutaj również zakłady pracy za pracę wykonywaną w tych zakładach płacą uczniom nieduże wynagrodzenie, jednakże jak bardzo pomagające. I to jest też bardzo istotne, aby na najlepszych się wzorować.
I klaster już od jakiegoś czasu nad tą sytuacją pracuje i ją wdraża.
Tak, Bydgoski Klaster bardzo intensywnie, no przede wszystkim, więc przede
Tylko w Bydgoszczy? Tylko w Bydgoszczy. Czy Państwo chcecie na cały region swoje działania przenieść?
wszystkim w województwie kujawsko-pomorskim oczywiście, bardzo intensywnie staramy się to prowadzić, ponieważ wiemy, jakie są potrzeby i wiemy, że w tych zawodach płace są najbardziej atrakcyjne i dające zadowolenie. Należy wspomnieć tutaj, że właśnie nie dalej jak wczoraj staliśmy się krajowym klastrem kluczowym, który jest jednym z nielicznych w kraju.
I w tym momencie gratuluję i dziękuję Panom za udział w rozmowie dnia.
Dziękuję bardzo.
Przypomnę, Tomasz Zawiszewski, dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Bydgoszczy i Tadeusz Konek, tak, członek zarządu w Bydgoskim Klastrze Przemysłowym. Kolejna rozmowa dnia jak zawsze o 19:00. Zapraszam. Trudne nazwisko.